Cześć, z tej strony Sławek i witam Was na kanale Autobusy. W ostatnim czasie w polskich mediach było stosunkowo cicho o Solarisie, a wpisując frazę w Google, co się dzieje z Solarisem, otrzymujemy informację, że ten odnotowuje straty i też możemy znaleźć informacje o strajkach z roku 2022. Jednak aktualna sytuacja prezentuje się nieco inaczej i omówimy ją obszernie w dzisiejszym odcinku na podstawie raportu zamieszczonego na oficjalnej stronie Solarisa za rok poprzedni. Czy Solaris chyli się ku upadkowi, czy jest wręcz przeciwnie? O tym dowiesz się w tym materiale. Zapraszam do oglądania.
Praca kierowcy autobusu w Polsce to jedna z najbardziej niedocenianych branż w naszym kraju. Praca kierowcy niesie ze sobą ogromną odpowiedzialność, a wynagrodzenie tego niestety nie odzwierciedla w porównaniu do innych zawodów w naszym kraju. Zawodowi kierowcy kochają swoją pracę i nie wyobrażają sobie zmiany jej specyfiki. Dlatego daj sobie szansę, wykonując tę samą pracę, ale otrzymując lepsze zarobki. Rozpocznij pracę na terenie Niemiec na niemieckiej umowie o pracę. Wcale nie musisz znać języka, a wystarczą Tobie same uprawnienia.
Możesz pracować blisko polskiej granicy lub skorzystać z wygodnego systemu, który zapewni Ci tygodniową lub dwutygodniową przerwę. Do tego dochodzi wiele innych benefitów, pracujesz tyle samo, a zarabiasz znacznie więcej. Zapoznaj się z aktualną ofertą pracy u partnera dzisiejszego odcinka firmy Sawi Personal. Skorzystaj z numeru telefonu zamieszczonego w opisie i już teraz zarabiaj więcej, pracując w lepszym miejscu. W 2023 roku Solaris osiągnął sprzedaż na poziomie 1456 pojazdów, co daje nam około 3-4 autobusy dziennie. Lecz trzeba mieć na uwadze, że większość zamówień to zamówienia zbiorowe. Dochody przedsiębiorstwa wzrosły do 819 milionów euro, co stanowi wzrost o ponad 18% w stosunku do roku poprzedniego. W segmencie autobusów zeroemisyjnych, które ostatnio są bardzo popularne, firma zdobyła lidera na rynku z udziałem 15%. Ponadto Solaris zachował dominującą pozycję wśród europejskich producentów autobusów elektrycznych i wodorowych, osiągając 14,5% udziału w rynkach w latach 2012-2023. Co ciekawe, po raz pierwszy w swojej historii ponad 80% produkcji firmy stanowiły pojazdy nisko- oraz zeroemisyjne, w tym autobusy elektryczne, wodorowe, trolejbusy oraz hybrydy. Interesującym faktem jest również to, że firma podjęła kroki w kierunku ekspansji na rynek Ameryki Północnej, prezentując swój pojazd w Kanadzie. W 2023 roku, jak Solaris podaje, wykazał dużą zdolność do adaptacji zmieniającym się środowisku rynkowym, osiągając imponujące wyniki produkcyjne i sprzedażowe, które podkreśliły odporność firmy na dynamiczne zmiany gospodarcze. Chyba tutaj istotnym dowodem jest wynik sprzedaży na poziomie prawie 1,5 tysiąca autobusów w roku 2023.
Konsekwentna rozbudowa oferty w obszarze e-mobilności przez lata umożliwiała Solarisowi zaspokojenie ewoluujących potrzeb rynku, co też przełożyło się na utrzymanie pozycji lidera wśród europejskich producentów autobusów zeroemisyjnych w latach 2012-2023 z udziałem rynkowym na poziomie 14,5% na koniec 2023 roku. Dodatkowo Solaris uzyskał pierwsze miejsce na rynku autobusów bezemisyjnych. Wyniki te przyczyniły się do rekordów przychodów w wysokości ponad 800 milionów euro w 2023 roku, co oznacza wzrost o ponad 18% w porównaniu z rokiem ubiegłym. Solaris dostarczył swoje pojazdy klientom z 17 krajów europejskich, głównie z Polski, Hiszpanii, Włoch, Norwegii, Niemiec, Czech, Rumunii oraz Węgier. Z wszystkich pojazdów dostarczonych w tym roku 690 to były autobusy elektryczne. Z kolei trolejbusów oraz autobusów wodorowych sprzedało się odpowiednio 202 i 81 sztuk. Znaczący wzrost sprzedaży autobusów wodorowych w ostatnim czasie uwypukla eskalujące zainteresowanie operatorów transportu publicznego tą innowacyjną technologią. Solaris do końca roku 2023 dostarczy łącznie 180 autobusów wodorowych. Ciekawostką jest również to, że 44,5% wszystkich autobusów wodorowych zarejestrowanych w Europie w 2023 roku pochodziło, uwaga, właśnie od Solarisa. Do końca roku firma Solaris zanotowała zamówienie na 535 pojazdów wodorowych z planowaną realizacją w latach 2024-2026, co informuje nas o tym, jaki jest aktualnie trend w komunikacji miejskiej, jeżeli chodzi o zakup nowych autobusów. A teraz omówimy chyba takie najważniejsze zamówienia, które to Solaris zrealizował w roku 2023. W kwietniu firma dostarczyła do Oslo 183 autobusy przegubowe elektryczne Urbino, co jest największym zamówieniem na autobusy elektryczne w historii Solarisa. Z kolei operator w Berlinie zdecydował się na zakup 50 elektrycznych autobusów Solaris Urbino 18, które to mają być dostarczone w latach 2024-2025. Nie zabrakło również zamówień chociażby z Hiszpanii. Tam zostało zamówionych łącznie 36 autobusów Urbino 12 i dwa przegubowe autobusy wodorowe marki Solaris na rok 2024. Zamówienia, które właśnie teraz przedstawiłem, są tylko małą częścią tego, jakie trafiły łącznie do marki Solaris w roku 2023, co świadczy o tym, że firma jest w naprawdę dobrej kondycji. A co z nowościami? W październiku na targach Busworld w Brukseli firma ujawniła nową wersję swego elektrycznego autobusu. Jest ona opracowana na podstawie zaawansowanej architektury napędowej, która ma zapewnić przewoźnikom możliwość całodniowej eksploatacji oraz nadzwyczajnej efektywności przy jednoczesnym utrzymywaniu niskiej wagi pojazdu. Debiut modelu zaznaczył też premierę baterii nowej generacji montowanych na dachu autobusu, które umożliwiają przejechanie 600 km na jednym ładowaniu. Oczywiście trzeba mieć na uwadze, że deklaracja producenta to jedno, a praktyczne użytkowanie to drugie.
Do rodziny Solarisa dołączył również 12-metrowy model o podobnej konstrukcji, który miał swoją premierę podczas targów Mobility Move w Berlinie w marcu 2024 roku. Zarówno nowe Urbino 12 Electric, jak i jego przegubowa odmiana spełniają najwyższe standardy bezpieczeństwa, w tym, co ciekawe i tutaj nowość, wymogi dotyczące cyberbezpieczeństwa, które to mają być zastosowane do pojazdów rejestrowanych od lipca 2024 roku. Jak sam producent się chwali, misja Solarisa to nie tylko tworzenie alternatyw dla tradycyjnych napędów, ale również redukcja emisji pochodzących z procesów produkcyjnych i usług. Ostatecznym celem jest osiągnięcie całkowitej neutralności emisyjnej przez Solaris do roku 2045. Tak więc trzeba przyznać, że całkiem ambitny cel. Solaris planuje również rozszerzyć swoje portfolio o produkty dedykowane dla segmentu międzymiastowego, prezentując w najbliższych latach nową platformę zeroemisyjną o trzech różnych długościach 10,9, 12,2 oraz 13 metrów, dostępną zarówno w wersji bateryjnej, jak i w tej wodorowej. W 2023 roku Solaris zdecydował również strategicznie o wejściu na rynki Ameryki Północnej z ofertą skupiającej się wyłącznie na pojazdach zeroemisyjnych, a pierwszym etapem realizacji tego zamierzenia było przetestowanie trolejbusu Trollino 12 w Kanadzie. W sierpniu zeszłego roku pojazd został zaprezentowany w Vancouver, gdzie zyskał uznanie lokalnych operatorów. Testy stanowiły okazję dla władz północnoamerykańskich do zapoznania się z kluczowym produktem marki Solaris oraz do zgromadzenia istotnych opinii. Wtedy też na konferencji prasowej firma po raz pierwszy przedstawiła wizualizację pojazdu przeznaczonego na rynek amerykański, którego wprowadzenie do sprzedaży zaplanowano na rok 2026. Podsumowując aktualne działania Solarisa, można stwierdzić, że ten postanowił iść w ekspansję na rynki amerykańskie, co jest bardzo odważnym ruchem, ale też sama infrastruktura w Ameryce, jeżeli chodzi o komunikację autobusową, nie jest tak dobrze rozwinięta jak w Europie, dlatego potencjalnych klientów jest proporcjonalnie mniej. Również widać tendencję do rozwoju w zakresie elektromobilności i odchodzenie już od silników spalinowych. W przypadku osobówek ten ruch, no jak możemy zobaczyć, nie wyszedł zbyt dobrze. Zobaczymy z kolei, czy trend ten utrzyma się na rynku komunikacji miejskiej. A w dzisiejszym materiale to będzie już na tyle. Dziękuję za Waszą uwagę i zapraszam do sekcji komentarzy. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!